How, how you like that? You gon' like that? Da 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 da. How you like that? How you like that? Da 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 da. Now, look at you, now look at me. Look at you, now look at me. Look at you, now look at me. How you like that? Now, look at you, now look at me. Look at you, now look at me. Look at you, now look at me. How you
W dzisiejszym odcinku na moim kanale zrobimy sobie challenge, ale tym razem nie mogę dotknąć koloru brązowego. Yy, oczywiście w Beach Buggy Racing dwa. A i witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, ale strzelcie łapkę w górę i suba. Yy, więc dobrze, od... Może ściszę troszkę. Tutaj maila na szczęście macie. tysiąc sto czterdzieści osiem monet, dwa gemy, dwadzieścia cztery Oislik, trzy Double Fake, jeden Polish Chase. Dobrze, ta dwugodzinna, sto czternaście monet, dwanaście Dynamite, dwa Dodgeball Funny. Okej, ta szósta godzi-, szósta godzinna. Taka oferta. Dobra, na razie nic nie kupujemy. Można odebrać nagrodę. siedemdziesiąte piąte miejsce to tysiąc dwieście monet. No okej. Niby brązowy jest na mapach, ale nie zaliczę tego jako powierzchnię, tylko jakiś brązowy element. Więc, żeby nie było. <clears throat> Player choose, jutro też Europos Player choose, pojutrze Race Town też player choose. Więc to będzie player choose. Coin Blitz, chyba niech będzie Leilani. Wpadnijcie także na główny kanał Misiek Misiowaty, jeżeli interesujecie się pabianicami i dobra. Dobra, lecimy. Ja jestem słaby w Coin Blitza, ale mam nadzieję, że uda się wykręcić dobre miejsce. Chyba nikt nie skorzystał, ale dobra, to takie nieważne. A, no jakoś słabiutko idzie. Te są podwojone. Ja mam dopiero sto sześć monet. No, niezbyt dobrze.
U, Mika, Mika. Potrójne może jeszcze da się wykręcić. Aj. Dobra. Jeszcze troszkę. Co to jest szóste miejsce? A, może dlatego, że się dopiero zaczęło. Dobra. No właśnie, przecież się dopiero zaczęło, bo ja to o dziewiątej nagrywam. Dobrze, teraz time trial. Jak się nazywa ta mapa? Nie wiem. Dobra, ale musimy jak najszybciej przejechać. To nasz cel. Ajajaj. Bo ta mapa, no, też chyba nie jest dobra, żeby jak najszybciej przejechać. Każdą mapę da się jakoś najszybciej przejechać. Ale tutaj na pewno nie jest to krótki czas, ponieważ tutaj mamy różne grawitacje. I tutaj jesteśmy na Marsie, no i w ogóle auto na Marsie. Dobra, na razie chyba to jest dobry wynik. Ja tam nie wiem. Ważne, żeby był jakiś puchar. Więc dobra. Dobra, jest przynajmniej brązowy. Kręcimy i co będzie, będzie... dziesięć gemów. Okej. No to co? Zagramy sobie. Mm, no więc tak. No mamy znowu tą mapę, tylko jak ona się nazywała? Red Planet, no właśnie. Dobra, skoro nie mogę dotknąć brązowego, to staramy się taki myk zrobić. No, no to się nie liczy. Bo to nie z mojej winy. To w końcu nie z mojej winy. Nie mogę dotknąć tych elementów. Tak mówiłem, powierzchnia się nie liczy. No ale... No! I ja. Jak to mnie spowolniło. W końcu na Marsie jesteśmy.
Ten, co mnie wyprzedził. Więc dobra. No serio? Dobra. Yy. Dobra. Mm. Korzystamy odkurzacz. Mm. Ja tam, no wiecie, no. Kolejny orzeł. No nie. E! Dobra, mnie nie trafi. Ile tych orłów? O, dobra. Dobra, udało się. Mhm. Dobra, teraz niech inni po mnie. A nie, myślałem, że będzie po mnie. No serio? Nie chciałem czwartego miejsca. No ale dobra. Dobra. Dobra, teraz Paradise. To jest bardzo fajna mapa, tylko no... Żebym nie dotknął. No wiecie. Na przykład pnie drzew są już brązowe. No to i patyki. Będzie trzeba uważać. Ale jak mnie dotknie brązowy power up, to się chyba nie liczy, nie. No, ten co. Dobra. A, moje kwiaty jeszcze. Nie? Teraz znowu wchodzimy. To nie wchodzimy. Jeszcze lepiej. Co ja zrobiłem? Dobra, nie pytajcie. Więc dobra. Okej, może coś odkurzaczem ciekawego. Aj, no a skąd mogę wiedzieć, czy mnie trafią, czy nie? O, dobra, wykurzyli, znaczy, no tak. A, tu jest kolejny. No trudno.
Nie, dynamit! Najgorzej. O, udało mi się. Nie. Serio? Ale i tak będzie pierwsze. Dobra, udało się. E, co jest? To się niszczy. Więc mamy start dwunastogodzinna. dwadzieścia trzy monety, dwa gemy, szesnaście Freezy Ray, osiem Hamster Ball, osiemnaście Lunar Gravity, cztery Angry Bull. Jestem dwa tysiące dwadzieścia trzy monety. Dobra, lecimy na zamku. Brakuje mi już tylko pięć tysięcy tarcz do trzynastego levelu. Też dobry znak. Wczoraj był film o tym, czy bije czternasty level, czternasty do końca roku. No i chyba... A, apteczka. <clears throat> No tu się nie liczy, bo to powierzchnia. Nie przefrunę przez to. Dobra. Bitbot. Fikoła zrobiłam. Proszę, nie. Lód w zamku, serio? Ech. Ijuju. Ech. No dobra. O, dobrze. O nie, to... O nie, nie, nie. A. Nie zdążył mi się załadować. Gdzie? A to jest ten byk. Trzeba uważać na byka. Jadynie.
A. Trzecie miejsce. Dostali lodem. Nie dostali. No dobrze. Trudno. A, dobra. To by było na tyle. Strzelcie łapkę w górę i suba. Piszcie kary w komentarzach. I to by było na tyle. Pa!